Czacie, mój kochany, witam was serdecznie na kolejnym live'ie z masakry. Dzisiaj będziemy sprzątać syf. W sensie musimy niedźwiadki zaprowadzić i w ogóle kilka rzeczy. O, witamy naczelnego rapera. O Jezu, czat, błagam mnie. <laughs> Ale czat, co myślisz o nominacji? Ktoś się Torka spodziewał? Nikt się Torka nie spodziewał, przyznajcie, że nie. Torka się nie dało spodziewać, imo. Bo Torek tak się, wiecie, Torek tak się śmiał, tak mówił, Nexe, zaśpiewasz nam coś, zaśpiewasz nam coś, a wiesz, to, a z tego co wiem, Torek jest też tego, co nie? On, z tego co wiem, grał w jakiejś orkiestrze chyba, nie? Więc generalnie ja jestem mega zajawiony na Torka i szczerze, najbardziej czekam na Jacoba i Jawora i na Torka. Ale Ewrona mogłeś nominować, no ale pomyślałem, że po co mam nominować Ewrona, skoro pewnie Torek to zrobi. Wiecie, czat, to trzeba myśleć, nie? No bo załóżmy, wiecie, generalnie jak to wygląda z mojej perspektywy? Z mojej perspektywy to wygląda tak, stwierdziłem, że wiecie, generalnie to jest ta piosenka i ten rap jest stricte charytatywna, co nie? To jest zrobione, wiecie, pod to, żeby pomagać, co nie? Służbie Zdrowia Polskiej. No i stwierdziłem, że najlepiej zrobić to tak, żeby nominować osoby z różnych środowisk, tak jakby, które, wiecie, tam nie kopulują ze sobą, tak jakby, co nie? Czyli, że nominowałem Jawora i Paczola, bo wiecie, no bo ich znam, bo to moi przyjaciele. No i nominowałem też Torka. Torek też jest moim bardzo dobrym kolegą, to jest masakry i tak dalej, ale wiecie, Torek ma bardzo... Inaczej, Torek jest taką osobą, wiecie, która może ruszyć, jeżeli on to nagra i nominuje odpowiednie osoby, wiecie, następne osoby, nie? Które niekoniecznie są nawet ze świata Minecraftowego. No i Jacob to wiadomo, Fortnite, Konop tak samo, no i nie wiem. No i wydaje mi się, że fajnie to tego, fajne te nominacje wybrałem. Molly? Co z Molly, czat? Pójść do Molly? Co z Molly, czat, się stało? Idę zobaczyć, czekajcie. No, excuse me, what the fuck, czemu tu nie ma pochodni? Okej, dobra, w dupie mam pochodnie. Aha, tu też nie ma pochodni. I tu też nie ma pochodni. Miło. Dlaczego Molly to owca? Dlaczego Molly to owca, czat? O, Ewron destroyed lantern. Aha, Molly nie żyje. Excuse me? Jakim cudem Molly nie żyje? Dlaczego Molly to owca? Nie wiem, jakieś tabliczki, cokolwiek? Nie wiem, creepery, szkielety w domu? Zobacz Fat Dragona. Fat Dragon, czekajcie, już patrzę, dajcie mi sekundę. Ewron ją powiesił. Zaha zabił Molly. Aha. Jak ją zabił? Wziął miecz, ją zatłukł, czy co? Molly spadła z Fat Dragona przez Zaha, ale czemu Molly była w Fat Dragonie? Bo ukradłeś mending. A, czyli jak ukradnę książkę w realnym życiu, to przychodzi Zaha i zabija mi psa? No dobra, to nawet było słabe porównanie, no ale ja nie wiem. Chciałbym mi odpowiedzieć ktoś, co się wydarzyło, bo wyrzuciłeś książkę. Czyli to, że wyrzuciłem książkę do Voidu, oznacza zabicie mojego psa, tak? I postawienie milion gówna w moim domu. No, znaczy ty możesz nie? Zaha przez... Aha, przez przypadek ją rzucił, tak? Przez przypadek. Ewron, ale jak już kradniesz rzeczy, oświetlenie, to przynajmniej mógłbyś skrzynkę z latarniami zostawić, bo generalnie to żelazo jest dosyć cenne.
<laughs> Są szoty na YouTubie, zaraz obczajmy, czekajcie, tylko zapochodniuję tego debila. W sensie, okej. Prank z brakiem oświetlenia, okej. Content typu Jawor, spoko, ale że zabijanie mi psa, bo ukradłem jakąś książkę. Zabijanie mojego psa. Nie wiem, pokazać wam aktualnie moją minę. Moja mina aktualnie, czat, wygląda tak. No tak, dobre kółeczko zrobiłem. To jest aktualnie moja mina. Bez kitu. Ja nie wiem, co mam powiedzieć, tak szczerze. Są szoty na ety. Dobra, czat, sprawdźmy to. Zaha i Ewron zabijają psa Nexe. O, chłop narysował mnie w pańcie, by the way, co zrobiłem sekundę temu. Ja Dam wam czat ciekawostkę. Generalnie pamiętacie ten mending, co nie? Który zabrałem Ewronowi i tą książkę, co wrzuciłem do Voidu. To dam wam taką ciekawostkę, czat. Ten mending został ukryty w tym miejscu, zobaczcie, z mendingiem. Ja nic stąd nie wyciągałem, nic nie robiłem. Mamy tu buraka, bo z tego co wiem, burak zbugował sobie jakieś mendingi wszystkie możliwe i wszystkie mendingi zostały usunięte. I ta książka, którą wrzuciłem, to była jakaś gówniana książka, bo w sumie słabo by się zakończył wątek kradzieży mendingu, wiecie, no tak już serio teraz mówię. Słabo by się to skończyło w momencie, kiedy, no wiecie, kradnę mu mending i nagle tego mendingu nie ma. Wiecie, no mogliśmy niby pisać do Molki, żeby odebrał, ale w sumie to był mending, który nie powinien trafić w nasze ręce i w moje i we Ewrona, nie? I wiecie, i można mówić, że to był stream sniping czy coś, ale prawda jest taka, że nawet to na moim filmie widać, jak ktoś się spojrzy czy coś, że ktoś mi po prostu wysłał donate'a tym, gdzie jest ta książka, no w sensie, no nie wiem, nie dało się tego nie odzobaczyć, no to wziąłem. Miał być śmieszny content z tego. No to wyszedł śmieszny content. Zginął mi pies. No czat, ten mending został ukradziony tylko i wyłącznie dlatego, bo mending, który Ewron dostał, to był po prostu błąd lokaja, bo miał wyrzucić książkę z podpisem, a wyrzucił mending. Czajcie, o co chodzi, no i to był, wiecie, taki, wiecie, no taki prank, hehe. No i za to ja miałem powieszone niedźwiedzie, dwie pułapki i dwie dziury do Voidu na chacie, zgaszone światło w całym domu i jeszcze mój pies zginął! I w sensie, wiecie, totalnie serio, wszystkie te pranki, nie licząc ostatniego punktu, są spoko. Ale zabicie mi psa, który jest cholera jasna jedyną rzeczą na serwerze, jeszcze ma sentyment, bo wiecie, Molly to jest generalnie Shiba, która istnieje w prawdziwym życiu. Taką ciekawostkę wam dam. Chcieli powiesić Molly i Zaha postawił klocek linka i się odcięła i Molly spadła, ja bym na twoim miejscu zabił gepardy. Szczerze? Ja nie wiem, czy ja chcę się mścić. Mi jest po prostu przykro, że za jedną książkę zginął mi pies. Jedyny pies na serwerze. Nie zabijaj. Czat, ja nie będę nic zabijał. Bo najlepsze jest to, że właśnie osoby, które mi to zrobiły, to osoby typu Ewron, nieudacznik życiowy, Torek buduje za niego. I osoby typu Zaha. Zaha zabił mi psa, robię pranka na Zaszę. Pada w nią magister, magister ma problem do mnie. Niszczę coś w domu Ewrona, Torek ma problem do mnie. I co mam zrobić?
Mam się zesrać na podłogę? No przecież tu nie ma counterplayu na to żadnego. W sensie tu nieważne, co ja zrobię, będzie źle. No nieważne. Mending był jedyny. Mending miał byczku Citrox i miał byczku Graf. I to były mendingi zdobyte uczciwie. A mending Ewrona był zdobyty nieuczciwie w taki sposób, że Loka jest po prostu siamajdą i go wyrzuci. No idź. Albo nie, czat, ja mam pomysł. Jakby tak rozmnożyć? Nie, nie chcę mi się tego rozmnożyć. Po prostu je wypuszczę. Na wolność od tego oprawcy. No, szafir. Czekajcie, walnę go, może będzie uciekał. Okej, szafir ma mnie w dupie. Ale ten ucieka, więc bardzo dobrze. Dobra, niech one sobie chodzą. Whatever, whatever, czat. Mam to gdzieś. I mamy Kamilka, czat. Co robimy z Kamilkiem? Zamień go na owcę. Bez kitu, czat, zamienimy Kamilka na owcę. To jest dobry pomysł. Aczkolwiek ja mam pewien plan i to jest chyba w tą stronę. Tylko jeszcze wezmę coś z magazynu. A, Kamilek jest Torka. No, czyli jednak Kamilek nie jest Ewrona też. I tutaj docieramy do najgorszej rzeczy na świecie. Ja nie mogę nikomu nic zrobić, bo jest problem, a oni mogą mi zrobić wszystko. Więc przykro mi, Torek. Niestety, jako wspólne dziecko, Kamilek idzie sobie powisieć. Musimy przejść na drugą stronę. Czekajcie, jak się wchodzi na ten statek Neurachta, to mnie zastanawia bardzo. Witam. Która to jest kratka? 24. Na której kratce jest Erebor? Okej. I to jest kratka 10. Robimy czat YOLO jumpa? Jezu, boję się, że to się nie uda. Kamilek, byczku, zostaniesz tu, co? Żeby mu się nic nie stało. Bo ja nie jestem zabójcą. Nie chcę go zabić. Dobra, błagam cię, nie spadaj. Grzecznie proszę, nie spadaj. Proszę, bardzo grzecznie. Okej, my kumple. Okej, wejdź tutaj, super. Teraz tak, teraz jest kratka. Trzecia jest niżej. Da się zejść niżej jeszcze? Da się. Jak to jest czwarta, trzecia, to jest ostatnia możliwa. No czyli damy mu to tutaj, żeby miał to szansę rozbudować. Nie, czat, nie, to jest morderstwo imo. Mogę ten płotek podnieść, proszę, dziękuję. Dajmy mu chociaż szansę, żeby on go odzyskał. No bo jak damy go najniżej jak się da, no to wiecie, on spada na kilka kratek, nie? A tam już się dalej budować nie da. Sorry, Kamilek, to nie twoja wina. Oj, przepraszam. Da go radę uratować. Raczej. Wiecie, ja też nie chcę nic złego, nie? Wiecie jak jest. To jest po prostu groźba, okej? Tak się nie robi. Dobra. Przepraszam, stary. Chwilę tu powisisz, ale będzie okej. Jesteś do uratowania, przyjacielu. Dobra. Dobra, czat, szczerze. Jest do uratowania. To jest tylko groźba, czat. Że tak się nie robi. Bo... Serio. Co wam piesek głupi zrobił? Co wam zrobił pies? Nie wiem, róbcie pranki mi, a nie psom i zwierzakom. Mam nadzieję, że uratujesz Ewron Kamilka. To jest tylko groźba. Znaczy nie groźba. A w sumie, nie wiem, lekcja, żeby tego nie robić. Bo mogłem go dać na pierwszej kratce i po prostu powodować, że Kamilek by sobie zwisał do końca życia i do końca tej edycji. Ale tego nie zrobię, bo szanuję zwierzęta. I teraz czat, rzecz numer 2. Co z Zahą? Co ja mam mu zrobić? Zabił mi psa chłop. I co ja mam mu zrobić? Jak chłop mieszka w sedesie magistra. I co ja mam czas zrobić do cholery jasnej z Zahą? Jak Zaha nie ma nic własnego, a jedyna jego własna rzecz, którą posiada, to jest ekspiarka, którą, wiecie, którą używa cały serwer. Zaha jest nietykalny. Ne Zahę, ne magistra. I będę musiał znowu wysłuchiwać jego <laughs> gadania, a bez kitu mi się nie chce.
Nie zrobię nic, bo nie mam co. Nie da się. Nie wiem, czat. Ja powiem tak. Nie będę się dalej mścił. Mam nadzieję, że Ewron odzyska Kamilka i że wszystko będzie w porządku. Jedyne, co mam do powiedzenia, to trzeba Molly wyprawić pogrzeb. I czekam na cokolwiek od drugiej strony. Na cokolwiek.